Następna książka nazywa się Cukierku, ty łobuzie, chociaż gdybym ja ją nazwał, nazwałbym ją raczej Mały, wkurzający kotek. Książka jest genialna, a głównym bohaterem jest mały, śmieszny kotek, który wywraca życie swojej nowej rodziny do góry nogami. Wiecie, co to znaczy. I dosłownie, i w przenośni. Książka jest ogólnie tak śmieszna, że normalnie przeczytanie takiej książki 55-stronowej zajmuje mi 20 minut. Ja ją czytałem 2 godziny, bo większość czasu po prostu śmiałem się i walałem się po łóżku. Zachęcam dzieci w każdym wieku do jej przeczytania, nawet takie 10, 12, 15, no dobra, może 15 przesadzam, ale 13 lat to jest jeszcze spokojnie, a dla dzieci 7, 8 to jest książka perfekcyjna. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Miłego czytania. I jeszcze jedno, uważajcie, bo można pęknąć ze śmiechu, ale nie żartuję.